Znaczy całe, całe życie mieszkam właśnie w Zagórzu i na początku swojej przygody z piłką nie miałem okazji występować w Osławie, bo reprezentowałem inne barwy. Na początku był to Ekobal Sanok i tam zbierałem swoje szlify w sumie na wszystkich szczeblach drużyn młodzieżowych. Moje, mój pierwszy występ w drużynach seniorskich był to, był to podczas reprezentowania barw Bukowianki Bukowsko. Potem niestety musiałem wyjechać na studia do Krakowa. Potem pół sezonu występowałem w Orle Bażanówka, a z racji ograniczeń pandemicznych musiałem zostać w Zagórzu. No i stwierdziłem, że to będzie najlepsza, najlepsza opcja, żeby właśnie pierwszy raz ubrać koszulkę Osławy.
No to następne pytanie, co studiujesz w Krakowie?
Studiuję Bezpieczeństwo Narodowe na Uniwersytecie Jagiellońskim i kończę obecnie trzeci rok.
E, powiedz, jakie masz sukcesy w e, piłce nożnej, co, no, co, czym mógłbyś się pochwalić?
Znaczy ogólnie, może niekoniecznie nazwałbym to sukcesami, ale występowałem ciągle na pierwszym, pierwszym poziomie pierwszej podkarpackiej Ligi Juniorów. Raz zostałem zaproszony do reprezentowania kadry okręgu O Z P N Krosno na Słowacji i tam właśnie z moimi kolegami tutaj z, z okręgu i też z Zagórza reprezentowaliśmy, reprezentowaliśmy nasz kraj na Słowacji.
Super. E, następne pytanie, swoje hobby, roz, rozwiń może, bo to dość ciekawe, nietypowe jest hobby swoje.
Mhm. Znaczy, można powiedzieć, że od dziecka interesowałem się wojskiem, bronią, szczególnie bronią strzelecką. Bardzo mnie to pasjonuje i z zaangażowaniem śledzę nowinki technologiczne właśnie, właśnie w, w tym dziale. Miałem też epizod ze strzelectwem sportowym i z wojskiem wiążę także swoją przyszłość, więc, więc no, można powiedzieć, że
Czyli planujesz zostać zawodowym żołnierzem.
dokładnie tak, dokładnie tak.
Twój ulubiony piłkarz, na którym byś się chciał wzorować?
Moim ulubionym piłkarzem jest Cristiano Ronaldo. Od, o, właśnie od dziecka to był mój ulubiony piłkarz jeszcze za czasów, od czasów występów w Manchesterze United. Może obecnie nie odwzorowuję go formą fizyczną, ale, ale staram się, staram się go dogonić.
Powiedz, bo po ostatnim meczu, kto chciał, mógł obejrzeć sobie skrót, no to naprawdę fajnie wypadłeś. Powiedz, czy zdążyłeś już wejść w tą drużynę? Jak się czujesz w drużynie, jeżeli chodzi o zgranie i, Czy czujesz tą piłkę razem z piłkarzami pozostałymi?
Na pewno jeszcze nie czuję tego tak w pełni, bo wszyscy wiemy, że przez ograniczenia pandemiczne nie dane nam było w pełni przygotować się do, do sezonu, więc treningi raczej były w ograniczonym zakresie i nie zdążyliśmy, że tak powiem, zgrać się do końca, przetrenować wszystkich, wszystkich aspektów na boisku, ale wydaje mi się, że z biegiem czasu i z, z następnymi treningami i z występami w A-klasie coraz, coraz lepiej się po prostu zgrywamy.
Okej, fajnie. No i na koniec może coś byś chciał powiedzieć dla kibiców, nie wiem, zaprosić ich na mecze.
Tak, na pewno, na pewno lepiej gra się właśnie dla swojej publiczności i tutaj zawsze miło usłyszeć parę dobrych słów z trybun i zobaczyć, zobaczyć znajome twarze. Także bardzo zapraszam na, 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 na mecze Osławy i polecam śledzić profil na YouTubie. Ze swojej strony mogę obiecać pełne zaangażowanie i walkę w każdym meczu.